Dobry Państwu. Otwieram sesję Rady Miejskiej w Kudowie Zdroju. Bardzo serdecznie witam Wysoką Radę wraz z wiceprzewodniczącą panią Teresą Żulińską. Witam pana burmistrza, witam pana wiceburmistrza, witam kierowników jednostek organizacyjnych gminy, witam prezesów spółek, witam panią sekretarz i panią skarbnik, witam i przedstawiam przede wszystkim witam bardzo serdecznie mieszkańców naszego miasta. Przedstawiam gościa, który jest na dzisiejszej sesji, pana Zbigniewa Staniszewskiego, prezesa spółki, prezesa spółki Probis we Wrocławiu, który pomaga burmistrzowi, pani skarbnik w przygotowywaniu strategii finansowej naszego miasta na kolejne lata. Witam także pracowników lokalnej prasy, panów, zapomniałam nazwiska, ale na imię, pana Jana Krawędzija, bardzo przepraszam, i pana Marka Kuźbę. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na dzisiejszej sesji obecnych jest czternastu radnych. Nieobecność, spóźnienie na sesję zgłosiła pani Anna Mróz i dojdzie do nas, jak tylko upora się ze swoimi wychowankami. Natomiast prosiła również o zwolnienie po godzinie pani Ania Grzegorzewska, która musi w pilnych sprawach być dzisiaj w Kudowie. Na podstawie listy obecności stwierdziłam, że jest czternastu radnych i jest to kworum niezbędne. Jest to kworum niezbędne do podejmowania prawomocnych uchwał. Przedstawiam proponowany porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy. Przyjęcie protokołu sesji Rady Miejskiej Kudowy Zdroju numer trzydzieści cztery łamane przez trzynaście z dnia siedemnastego września dwa tysiące trzynastego roku. Punkt drugi. Podjęcie uchwał Rady Miejskiej w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej gminy Kudowa Zdrój na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego piątego. Kolejna uchwała zmian w budżecie gminy Kudowa Zdrój na dwa tysiące trzynasty rok i emisji obligacji komunalnych oraz zasad ich nabywania, zbywania i wykupu. Punkt trzeci. Wolne wnioski, zapytania. Kto z Państwa radnych wnosi jakieś wnioski do porządku obrad?
W pierwszej kolejności chciałam Państwa radnych poinformować, że zauważyłam, że w naszych materiałach, a głównie w zaproszeniu na sesję wkradł się błąd. Otóż w uchwale mamy trzy uchwały. Jedną z nich jest wieloletnia prognoza finansowa gminy Kudowa-Zdrój. I w uchwale mamy zapis zmiany wieloletniej uchwały prognozy finansowej gminy Kudowa-Zdrój. Natomiast w zaproszeniu mamy przyjęcie wieloletniej prognozy finansowej. Jest to błąd pisarski, za co ja przepraszam, bo to pismo podpisałam. Natomiast żeby formalnie stało się zadość, to bardzo bym prosiła i zgłaszam wniosek, abyśmy przegłosowali, przegłosowali i przyjęli do porządku obrad zmianę tytułu uchwały, czyli zmianę wieloletniej prognozy finansowej. Czy są inne wnioski? Nie ma. Zatem bardzo proszę, kto jest za przyjęciem wniosku, który przed chwilą przedstawiłam, czyli zmianę słowa przyjęcie, nie przyjęcia, tylko zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Kto jest za przyjęciem tego wniosku, który zgłosiłam? E, bardzo proszę Państwa radnych o głosowanie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Dziękuję bardzo. E, wniosek został przyjęty jednogłośnie. Odczytuję porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy. Przyjęcie protokołu sesji Rady Miejskiej Kudowy Zdroju z dnia siedemnastego września dwa tysiące trzynastego roku. Podjęcia uchwały Rady Miejskiej w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Kudowa-Zdrój, zmiany, zmian w budżecie Gminy Kudowa-Zdrój na dwa tysiące trzynasty rok, emisji obligacji komunalnych oraz zasad nabywania, zbywania i wykupu. Wolne wnioski, zapytania. Zatem przystępujemy do punktu pierwszego porządku obrad. Przyjęcie protokołu sesji Rady Miejskiej Kudowy Zdroju z dnia siódmego września, przepraszam, siedemnastego września dwa tysiące trzynastego roku. Kto z Państwa? Proszę bardzo.
Można zadać pytanie dotyczące protokołu. Ja yy, wnosiłem sprawę w tym, na tej sesji siedemnastego zero dziewiątego dotyczącą ulicy Kościelnej i sprawa dotyczyła po prostu pawilonu handlowego, który był zobowiązany do wykonania ulicy Kościelnej. Pan burmistrz obiecywał po prostu, że tą sprawą się zajmie i będzie, będzie prowadził rozmowy. Chciałbym usłyszeć, jak sprawa wygląda na dzień dzisiejszy, bo ulica jest w fatalnym stanie.
To znaczy tak, to znaczy
Przepraszam. Ja tak się w tej chwili zastanawiam, bo wydaje mi się, że to, co Pan w tej chwili zgłosił, to możemy zgłosić we wnioskach i zapytaniach. Natomiast tutaj przyjmujemy protokół z ostatniej, z ostatniej sesji. Myślę, że na ten temat będziemy rozmawiać, ale po prostu w kolejnym punkcie sesji.
Ja przyjmuję to, o czym mówi pan Wiktor i jeśli pani pozwoli, to w wolnych wnioskach udzielę odpowiedzi na to pytanie panu Wiktorowi, jeśli pan Wiktor się zgadza. Tak?
Dobrze.
Dziękuję.
Czy są może jeszcze pytania do protokołu? Nie widzę. Kto zatem z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z siedemnastego września dwa tysiące trzynastego roku? Proszę o podniesienie ręki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Stwierdzam, że y, przyjęcie protokołu zostało podjęte jednogłośnie. Większością głosów, przepraszam, bo jest nas czternaście. Kolejne, kolejny punkt, punkt drugi, podjęcia uchwał Rady Miejskiej w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Kudowa-Zdrój. Bardzo proszę Pani Skarbnik.
Szanowna Rado, prze, przedstawiony dzisiaj na posiedzeniu Państwa projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej jest wyrazem nowego podejścia, naszego podejścia do finansów gminy. W związku z tym, że dotychczasowe planowanie, szczególnie oparte na wysokich dochodach ze sprzedaży z nieruchomości, nie przyniosło spodziewanych efektów polegających na tym, że ta, ta sprzedaż po prostu nam się nie zrealizowała. W związku z tym podeszliśmy do tego troszeczkę inaczej. Dokonaliśmy przeglądu sytuacji finansowej gminy, dokonaliśmy przeglądu źródeł finansowania, skąd gmina pozyskuje do, swoje środki finansowe i na czym powinniśmy oprzeć swoje, swoje działania. Tak jak było na wcześniejszych spotkaniach w prezentacji pana Zbigniewa Stawiszewskiego, zostały przeprowadzone warsztaty z pracownikami jednostek, z radnymi, przeprowadzono ten S W O D S W O D finansów gminy. Ustalono dwa fundamentalne obszary, które mają prowadzić do wdrożenia tych działań, które przyjęliśmy w wieloletniej prognozie finansowej. Pierwsze, pierwsze takie działanie to jest umocnienie pozycji Kudowy jako popularnego ośrodka turystycznego o rozbudowanych funkcjach uzdrowiskowych. Wiąże się z tym, proszę Państwa, przeznaczenie części nakładów na wzmocnienie tej funkcji uzdrowiskowej, ale nie, tyl-, nie tylko nakładów inwestycyjnych, ale także wydatków bieżących na to, aby to miasto przyciągało do siebie turystów i, i kuracjuszy. A co za tym idzie, Możemy próbować zwiększyć dochody z tytułu opłaty uzdrowiskowej czy z tytułu P I T u i C I T u. Drugi, drugi obszar działania, na który, na który należy zwrócić uwagę, to jest działanie na rzecz integracji i wzrostu efektywności zarządzania finansami gminy Kudowa-Zdrój. I to jest, proszę Państwa, ta sfera działania, która dotyczy, dotyczy zmniejszenia kosztów bieżących funkcjonowania gminy. Czyli planujemy tutaj podjąć szereg działań mających na celu zmniejszenie dotychczasowych kosztów lub, lub racjonalizację wykorzystania zasobów, które posiadamy. Te nowe podejście do planu do planowania finansowego przedstawione Państwu w wieloletniej prognozie finansowej, czyli w zmianie wieloletniej prognozy finansowej, polega na tym, że po pierwsze wydłużono o pięć lat okres prognozowania, to jest do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, co pozwoli nam zmniejszyć obciążenia z tytułu spłat rat kredytów w poszczególnych latach, a tym samym możliwość przeznaczenia tych środków na realizację działań inwestycyjnych. Zaplanowaliśmy zwiększenie dochodów z tytułu opłaty uzdrowiskowej, która będzie wynikiem po pierwsze zwiększenia liczby turystów, natomiast z drugiej strony ograniczenia szarej strefy związanej z obsługą ruchu turystycznego. Zaplanowano zwiększenie dochodów z tytułu dotacji dla, uzdrowi-, dla gmin uzdrowiskowych. To jest jak gdyby konsekwencją tej ustawy o lecznictwie uzdrowiskowym, w której jest powiedziane, że budżet gminy przekazuje, przekazuje dotację w wysokości dochodów z opłaty uzdrowiskowej zebranej przez gminę. Zwiększono dochody z tytułu opłaty za wieczyste użytkowanie gruntów i dzierżawy i jest to wynikiem przede wszystkim wzmożenia działań windykacyjnych zaległych płatności. Zwiększono dochody z tytułu podatku od nieruchomości i jest to, te zwiększenia wynikają z prowadzonych kontroli wielkości powierzchni zadeklarowanych do opodatkowania oraz kontroli faktu zgłoszenia nieruchomości do opodatkowania. Mówimy tu o tych sytuacjach, gdzie ktoś zamieszkuje już nieruchomość, ale nie zgło-, nowej nie, nową nie buduje, zamieszkuje, natomiast nie zgłasza jej do opodatkowania. Mówimy tutaj również o wzmożeniu działań mających na celu egzekucję zaległych należności, ponieważ jeżeli chodzi o podatek od nieruchomości, to jest ta grupa dochodów, w której, w której na-, zaległości stanowią poważną, poważną kwotę i poważny problem, jeżeli chodzi o dochody gminy. Zwiększono dochody z C I T od podmiotów gospodarczych. Założono tutaj, że działania mające na celu poprawę infrastruktury drogowej czy uzbrojenie terenów pozwolą na to, że w, w przyszłości część podmiotów gospodarczych zlokalizuje swoją działalność na terenie Kudowy. I nie mówimy tutaj o przemyśle, bo, bo nie nastawiamy się na tą, na tą sferę, natomiast mówimy tutaj o O tej sferze turystycznej lub okołoturystycznej, czyli tej sferze, która świadczy usługi na rzecz sfery turystycznej. Jak już powiedziałam, zostały urealnione dochody ze sprzedaży majątku. Zostały one zaplanowane w pierwszych latach, czyli od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące siedemnastego roku w kwocie miliona złotych, natomiast zaplanowano większy wzrost dopiero od dwa tysiące osiemnastego roku. Zaplanowano również pozytywne efekty dalszej integracji finansowej jednostek gminy w zakresie wydatków bieżących. I mówimy tu o wydatkach typu ubezpieczenia, gdzie możemy ogłosić jeden przetarg dla całej gminy i zmniejszyć koszty, koszty tych opłat. Mówimy tutaj o przetargu na zakup energii elektrycznej, na zakup materiałów biurowych, o zakupie na przykład środków czystości, czyli te grupy, które, które możemy łatwo wybrać, będziemy próbować intensyfikować, znaczy intensyfikować, będziemy próbować tutaj robić to z, z punktu widzenia i gminy, czyli jednej jednostki, i wtedy mamy nadzieję, że uzyskamy niższe ceny i tym samym niższe koszty. Przewidzieliśmy wzrost wydatków na promocję gminy oraz utrzymanie zieleni miejskiej jako te czynniki, które istotnie wpływają na wielkość ruchu turystycznego. Tak samo zwiększyliśmy wydatki na infrastrukturę uzdrowiskową. Kolejnym dużym działaniem, które jest zaplanowane w ramach tej W P R-ki, to jest restrukturyzacja zadłużenia gminy, rozumiana jako zmiana warunków obsługi długu gminy poprzez wdrożenie programu emisji obligacji komunalnych. Efektem tej restrukturyzacji będzie istotne zmniejszenie w najbliższych latach obciążenia budżetu gminy kwotami odchodów wynikającymi z dotychczas zawartych umów kredytowych, czyli rozłożenie spłat w dłuższym okresie czasu, przeznaczenie części środków z restrukturyzacji na wydatki majątkowe niezbędne do realizacji wieloletniej prognozy finansowej i wydatki te w szczególności będą ukierunkowane na realizację działań dofinansowanych środkami pomocowymi, czyli żebyśmy mieli możliwość wykorzystania tych środków jako wkład własny i, wkład własny i zaaplikowania środków zewnętrznych. I jeszcze kolejny, kolejny, proszę Państwa, możliwość, kolejna możliwość, którą, którą możemy w tym stworzyć, to jest stworzenie warunków finansowych do wdrożenia programu Kudowa Zdrój, Radość, Zdrowie, Przygoda. Tak nazwaliśmy ogólnie ten program, w którym zawarliśmy zadania planowane do realizacji w ramach, w ramach nowej W P R. Są to przede wszystkim zadania związane z poprawą infrastruktury drogowej, czyli także tej rozpoczętej już na ulicy Kościuszki i dokończenie tego, tego etapu. To są inwestycje drogowe typu ulica e, Kombatantów i za wcześnie Słoneczna. Słoneczna Kombatantów, czy w troszeczkę w późniejszym terminie ulica Boczna. Są to inwestycje związane z termomodernizacją obiektów użyteczności publicznej, gdzie planujemy na przykład zespół szkół publicznych docieplić, zmienić y, sposób ogrzewania, czyli zmienić kotło, y, dostarczanie, dostarczanie energii cieplnej z kotłowni centralnej na indywidualną kotłownię gazową.
Centralnego.
Są to również, proszę Państwa, działania na rzecz poprawy warunków w komunalnych budynkach mieszkaniowych i to ma dwojakie, dwojakie znaczenie. Po pierwsze zmniejszenie obciążeń dla mieszkańców, a po drugie poprawa nie efektywności, tylko poprawa estetyki tych, tych budynków. I przechodząc już może w takim razie do, do liczb. Proszę Państwa, w dwa tysiące trzynastym roku W dwa tysiące trzynastym roku w załączniku numer jeden pokazane są dochody ogółem planowane w poszczególnych latach. Dla dwa tysiące trzynastego roku po tych zmianach jest to kwota trzydzieści trzy miliony sto pięćdziesiąt dziewięć i tu zostały zmniejszone o prawie dwa miliony złotych. Wydatki ogółem zaplanowano w kwocie trzydziestu sześciu milionów trzystu dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Wynik budżetu trzy miliony dwieście trzydzieści trzy tysiące trzysta jedenaście jako deficyt. Przychody budżetu, tutaj kwota jest piętnaście milionów pięćset sześć tysięcy trzysta jedenaście tysięcy złotych, w tym jedenaście tysięcy siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych wynikająca z restrukturyzacji zadłużenia i zaciągnięcia obligacji. Rozchody, nie zaciągnięcia, tylko emisji obligacji, przepraszam. Rozchody budżetu zaplanowano w kwocie dwanaście milionów dwieście siedemdziesiąt trzy tysiące złotych, w tym dziesięć milionów sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych jako spłata wcześniej zaciągniętych zobowiązań. Kwota długu planowana na koniec dwa tysiące trzynastego roku to jest siedemnaście milionów sto pięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset trzydzieści dziewięć tysięcy złotych, w tym sześćset trzydzieści dziewięć tysięcy złotych, trzysta dziewięćdziesiąt trzy tysiące sześćset trzydzieści dziewięć złotych to jest kwota zadłużenia z tytułu spłaty budowy basenu, ostatnia, ostatnia rata. Wskaźniki w tym roku, jeżeli chodzi o wskaźnik sześćdziesięcioprocentowy, jest zacho-, zachowany, natomiast wskaźnik spłaty zobowiązań wynikających, wynikający z artykułu sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiątego dziewiątego jest złamany, jest przekroczony, ale to wynika z tej restrukturyzacji, z restrukturyzacji długu, czyli zaciągnięcia zobowiązań i spłaty w wysokości dziesięciu milionów stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Planujemy również, proszę Państwa, w przyszłym roku zwiększenie zadłużenia o kwotę dwa miliony dziewięćset, ale w tym czasie spłatę miliona, dwa miliony sześćset, natomiast w tym czasie spłatę miliona dwustu tysięcy złotych kredytu. W dwa tysiące piętnastym zaplanowany zaplanowane jest jeszcze zaciągnięcie kredytu w kwocie milion dwieście, a spłata w kwocie osiemset tysięcy złotych. Największe zadłużenie gminy planowane jest na dwa tysiące piętnasty rok i wynosi osiemnaście milionów pięćset pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Zadłużenie to planowane jest do spłaty do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I jeszcze może słowo na temat przedsięwzięć, bo tutaj też są zmiany. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o przedsięwzięcia, to wykreślone, wykreślono z przedsięwzięć zadanie mówiące o uzbrojeniu działek na tak zwanych siedemnastu hektarach, dlatego że otworzyła się możliwość aplikowania o środki unijne i w tej chwili zapisanie tylko tam wydatków gminy byłoby niecelowe, czyli będziemy to wpisywać w budżety jednoroczne lub, lub budżety dwuletnie, jeżeli będzie, będziemy aplikować o środki unijne. Natomiast wprowadzono, wprowadzono przedsięwzięcie w zakresie wydatków bieżących, polegające na wprowadzeniu kwoty stu czterdziestu ośmiu tysięcy pięciuset osiemdziesięciu złotych na muzea wiejskie. Jest to, będzie to zadanie realizowane przez Muzeum Kultury Ludowej Pogórza Sudeckiego w przyszłym roku i wymaga ujęcia tego w wykazie przedsięwzięć realizowanych jako zabezpieczenie środków na realizację tego zadania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Ja chciałbym uzupełnić tą wypowiedź Pani Skarbnik, która ograniczyła się w części dochodów tylko o sam fakt, że spadają nam strasznie dochody, jeśli chodzi o sprzedaż majątku gminy. Ja myślę, że budowanie budżetu na najbliższe lata, wpisując duże kwoty po stronie dochodów ze sprzedaży majątku, jest niemożliwe do zrealizowania, ponieważ z dwóch powodów. Po pierwsze, nikt nikogo nie zmusi do nabywania nieruchomości, kiedy rynek jest taki, jaki jest. Ten rynek wszyscy obserwujemy. Jego się również da odczuć w gospodarstwie domowym, bo przecież budżet miasta to jest też e, podobny do budżetu każdej rodziny. Ale, proszę Państwa, e, drugi powód jest taki, mianowicie, że nie będzie można Użyję słowa dosadnego, dopompowywać budżetu, żeby zrealizować wydatki, wpisując nierealne kwoty ze